Dzień dobry Pani Izabelo. Odpowiadam na Pani pytanie, które Pani napisała, czy naprawdę już ten Pan jest tylko ze mną. Tak cytuję tego maila, żeby Pani mogła sobie rozpoznać, bo są dwie tutaj blisko siebie Panie Izy. Zaraz zobaczymy, czy ten Pan coś ukrywa, czy nie. Intencje w tym momencie Pana do Pani Izy. Karta Maga. Co o Pani myśli? Czego od Pani chce, żeby Pani zrobiła? Co sam wnosi w relację? <clears throat> No uf, odetchnęłam, bo to jest Pani znak zodiaku. Na przyszłość. Co teraz ukrywa? Pach, pach, pach. Proszę Pani, jeżeli ten Pan miał kiedyś jakąś rodzinę, to on całkowicie z nimi kontaktu nie zerwał. Tak cyklicznie, że tak powiem, się tutaj kontaktują. Działania pod Pani adresem na najbliższą przyszłość i na dalszą przyszłość. Tutaj istnieje, wie Pani, takie jakby w całej tej Państwa relacji takie niebezpieczeństwo, że ten człowiek może gdzieś pojechać, wyjeżdżać, gdzieś, gdzieś, jak to brzmi, nie wiem, do swojej rodziny, tak? Natomiast póki co Pani pyta, czy Pani tu jest osobą jedną, jedyną w życiu. Powiem, że tak. Tutaj jego zarówno intencje w magu, no, mag ma taką tendencję do koloryzowania, do przesady, ale on nie kłamie, on ubarwia, powiedziałabym tak. Może czasami robi z igły widły, albo to, co pozytywne, bardziej podkreśla, że to zasługa taka, wie Pani, to takie po prostu ubarwianie, mag. Ale jest to karta z potencjałem tworzenia czegoś. I w intencjach jest tutaj piękna królowa kielichów, czyli te intencje jak najbardziej są tutaj, powiedziałabym, pozytywne. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego układu? Ja zinterpretowałam to jako taki, takie wyjazdy do rodziny ze względu na to połączenie kart. Natomiast szóstka mieczy to jest jeszcze taka bardzo optymistyczna karta mówiąca, wszystko się poukłada, wszystko będzie dobrze. Sytuacja się wyprostuje, sytuacja się u, wy, wy, wygładzi, tak? W, w tym, w tym związku, w tej relacji. Na przyszłość as buław. Co, dlaczego tu jest as buław? Dwójka buław. Trójka kielichów.
Ua. Proszę Pani, ja bym powiedziała, że na ten moment, na ten moment Pani jest jedną, jedyną osobą w życiu tego człowieka. Owszem, on tu ma ciągoty do jakiejś byłej rodziny, żeby tam jechać, pojechać, zobaczyć się. Musi, na razie jeszcze o tym nie zdecydował, bo jest dwójka mieczy, także tutaj jakby um, ślepy jest na, na, to, na podjęcie. To jest ciężka dla niego decyzja, której on nie chce podjąć. Ale są takie jakby tutaj ciągoty. Natomiast to, co mnie tu jakby troszeczkę zmartwiło, ale to jest taka przyszłość typu dwa lata, jest as buław, dwójka buław i trójka kielichów. Taka kombinacja w sensie, co Państwa relacje czeka w przyszłości, to trójka kielichów mówi o relacjach trójkątowych. Zarówno tutaj z Pani strony, jak i z jego strony może pojawić się trzecia osoba. I to wcale nie musi być z jego strony, to może być również z Pani. Bo to są karty takie ogólne na przyszłość tej relacji, nie mówiące konkretnie, która ze stron tutaj w ten sposób zadziała. Także dlatego powiedziałam, że to równie dobrze może być Pani i w przeciągu e, dwóch lat w Pani życiu pojawi się ktoś, kim Pani bardziej się zainteresuje, aniżeli tylko tym panem. Ale na razie na dzień dzisiejszy plus, no nie wiem, rok, tak, to Pani pokazana jest, znaczy ten pan pokazany jest tutaj, że, że z Panią utrzymuje relację. Dziękuję bardzo.